Jak rysujesz głowę, to konstruuj ją sobie z kuli i następnie z tej części przedniej twarzy, z elipsy. Teraz głowa, kiedy jest widziana lekko od dołu, jest pochylona do góry, jest kulą, to układa się w taki sposób, że te dwie najważniejsze linie, czyli oś twarzy i oś oczu, wyraźnie się uwypuklają na jej powierzchni. A oś oczu jest trochę jak równik na globusie.
Mhm.
I teraz jak sobie zrobisz wstępnie taki szkic przestrzenny, to łatwiej później rozmieszczać jest poszczególne elementy twarzy, bo ta oś pionowa prowadzi cię już od razu do nosa. Nos widziany z dołu jest trochę takim trójkątem. Wtedy możesz sobie osadzić oczy. Pamiętaj o tym, że oko jest kulą. Odległość pomiędzy jednym okiem a drugim to jest szerokość trzeciego oka, tutaj na środku. Górna powieka wtedy będzie mocno podniesiona do góry, a dolna będzie ją trochę przysłaniać w ten sposób, bo widzimy już to nieco od dołu. Usta wtedy też będą miały taką tendencję do zaginania się w dół, bo widzimy już na tej kuli ułożonej tak sferycznie. No a kąciki ust lekko podnosisz do góry. I broda, tak jak tu na tym rysunku obok, widzisz, będzie takim też trójkątem trochę widzianym od dołu. Ta kula pokazuje nam kształt całej czaszki i wiadomo, ile jej ma być wtedy na górze i z tyłu. Oczy też na tej linii będą się układać. Źrenica druga. Cień pod górną wargą, bo ona przeważnie jest w cieniu, kiedy światło pada z góry. Cień pod dolną wargą.
Tutaj będą się zaczynały włosy. O, i właśnie ta konstrukcja czaszki pokazuje też, ile tam tych włosów jeszcze dodatkowo będzie na głowie. I ucho zaczyna się na wysokości górnej brwi, na wysokości brwi. Stąd właśnie ta linia, którą rysowaliśmy, nam się tutaj przyda. Tu będzie początek ucha. I ucho będzie wypadało na styku elipsy i tej kuli, bo tutaj też będzie wychodziła szyja. A kończyć się będzie mniej więcej na linii nosa. Właśnie tę linię można sobie w ten sposób przenosić. Ta krawędź nosa jest wyraźniej zarysowana, ciemniejsza z reguły. No i później cieniowanie na policzku i pod brodą dodaję jeszcze trzeciego wymiaru do twarzy. Doprasowuję sobie później profil i gotowe.